Cześć Wam! Dzisiaj przychodzę z testem kilku rzeczy. Między innymi rzeczy, które kupiłam w Niemczech. Są w tym... No mam w sumie cztery rzeczy, z czego dwie kupione w Niemczech, dwie e, wcześniej dostałam. I teraz tak. E, tu jest Kruidvat eyeliner. Tak, tak. O, taki eyelinerek, ale to później. Oprócz tego y, tutaj mam z Benefitu tusz, ale ja po prostu tylko tak w ramach przypomnienia go Wam pokażę. Będę nakładać normalnie na odżywkę, z tego względu, że ja już go kiedyś na poka- pokazywałam na kanale, tylko to było bardzo dawno temu y, i to była miniatura. Teraz mam pełnowymiarowy. Y, oprócz tego mam tak jeszcze z Rival Loves Me puder, ten wiecie, taki czterokolorowy i bardzo ciekawą rzecz. Tutaj jest Catrice Highlighting Hero Duo Pencil. I e, szukałam w opisach, znaczy w internecie, opisują go w różny sposób. Jako coś, co jest po prostu kredką taką matową i błyszczącą, ale też widziałam opisy, gdzie było napisane, że to można użyć jako e, właśnie kredkę do oczu, ale jeszcze oprócz tego jedną z tych końcówek, tą błyszczącą, jako rozświetlacz. I właśnie zaczniemy od tej kredeczki, od tej strony. W opisie będą pełne nazwy tych produktów. A może jeszcze coś do ust wyciągnę? Zobaczę, czy tam w zapasach mam coś do ust. Zobaczymy, ale to później. I teraz tak, nie wzięłam swojego... O, i tak jak Wam mówiłam, Catrice Highlighting Duo Pencil, Highlighting Hero, przepraszam. I tutaj po polsku nic nie widzę. No Catrice to wiadomo, niemiecka firma. dwa przecinek cztery grama. trzydzieści sześć miesięcy na zużycie, vegan. Kolor zero dwadzieścia Daylight. I skoro to jest tak, znaczy już wcześniej Wam wezmę. O, tak wygląda matowy kolor. No taki naprawdę różowiutki. Zobaczymy, jak to będzie. Czy ja coś, jakieś cienie jeszcze dołożę. A tak wygląda rozświetlacz. Znaczy taki rozświetlająca ta część. I teraz mam tu przygotowane i nie wiem, jak to użyć. <laughs> Takie, takie coś nigdy nie używałam. Ale dobra, najpierw spróbuję w ten sposób.
No to będzie taki rozświetlacz dość, yy, powiedzmy, spokojny. To nie to. Tu mam pędzelek. Przygotowałam wcześniej, ale wcisnęłam go w inne miejsce. O. No, jako rozświetlacz Wam powiem, że to nikczemnie daje, a oprócz tego przecież będziemy to jeszcze mm, pudrować, no to już w ogóle nie będzie widać. Ale sam kolor, gdyby był mocniej świecący, to nie powiem, podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Może na oku będzie to lepiej wyglądało, ale dobra. Dajemy z drugiej strony też. Jakoś tak trochę tempo to maluje, wiecie? I znika przy rozcieraniu. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy też będzie to jakieś ładne. No wiecie, w razie czego, jak to na oku nie będzie dobre, to ja to będę jako bazę używała, ale to na razie jeszcze nie. Teraz, no widzicie, popatrzę też tak. Mm, nie, nie, nie będę używała tego jako rozświetlacz. Zresztą ja mam postanowienie. Mam tam jeszcze do przetestowania chyba jakiś rozświetlacz. Nie jestem nawet pewna, czy to było to. <clears throat> W każdym razie moje postanowienie, zużywam rozświetlacze kremowe, jakie mam i więcej raczej nie kupuję, bo dla mnie to się mija z celem, bo i tak się to później zakrywa. Ja muszę mieć przypudrowaną całą twarz, nie mogę jakichś tam elementów, no bo się źle czuję. Dobra, a teraz tak. Rival Loves Me i tutaj jest Loose Blur Powder. To jest taki, wiecie, yy, no, biały, żółty, różowy i zielonkawy. Masę marek miało. Nie wiem, która marka zaczęła, jakoś taka, jakaś jedna droższa i później taki boom był, chyba nawet z Wibo było i miałam ochotę kupić, ale jakoś tak się rozeszło. Trochę się siłowałam, wiecie, było zaklejone. Siłowałam się tutaj z otwarciem. Tak. Później, o, mamy takie coś. O, i teraz tu jest chyba folijka jeszcze. No ale zobaczcie, tak to wygląda. I wszystkie kolory teraz ładnie widać. A teraz chwilę się pomęczę z tą folijką, bo wiem, że tutaj gdzieś musi być, bo nic się nie wysypuje. A nie widzę, gdzie ją tu można, jak tu ją można otworzyć. Także za chwilę. A, przepraszam, nie powiedziałam Wam tutaj, co jest napisane, a ja już się siłuję. E, tu jest dwadzieścia gram. Uuu, dużo. To nie będzie dwadzieścia gram, to nie będzie tyle samo, co ma y, ten z puder, który jest z tego, z Max and More. On też chyba ma dwadzieścia. Bo tutaj mam Nie, tutaj jest dwadzieścia dwa gramy. I powiem Wam, już mam go niewiele. No, jak na takie, wiecie, bo ja go mieszam z innymi. Tak, z innymi jakimiś. Dobra, teraz odkleję i zaraz wracam. Ok, odklejone. I teraz sobie przesypię odrobinkę na takie wieczko z Rimmela, z, od pudru, wiecie, tego takiego znanego z tej mat zero zero jeden, transparentny. Także tutaj sobie trochę przesypię i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ok, tak to wygląda, jak przesypałam. Mam wrażenie, że tego różowego się najwięcej, ale widać wszystkie cztery kolory. Widać, że są. No i teraz pędzelek i spróbujmy. Nigdy nie miałam takiego kolorowego, wiecie, żeby cztery kolory miał. To jest pierwszy mój taki puder. I jestem ciekawa, jak mi się on spodoba. Troszeczkę. O, szybko robi się suche, bo tutaj jestem zlepiona. Znaczy taka, wiecie, lepka. Czy ja mam wrażenie, zobaczcie, tu jestem ciemniejsza, tutaj jestem jaśniejsza. No, on tak jakby, zobaczcie, tu jest bez pudru, a tu jest z pudrem. Tak jakby ten puder lekko rozjaśniał. Ale jest bardzo, bardzo gładziutko. No. Dobra, dokończę tak połowę twarzy i Wam pokażę. Dobra, jest połowa twarzy. A, przede wszystkim zobaczcie. Widać odrobinkę, jak ktoś lubi taki dzienny efekt, jeżeli chodzi o rozświetlacz z Catrice. Jeżeli ktoś lubi bardzo, bardzo dzienny efekt, to tutaj odrobinkę to widać. Bardzo malutko, ale jednak coś tam błyszczy. Ta niewielka dawka pudru, bo niewiele go trzeba było. No to, co widzieliście, to mi starczyło na połowę twarzy. Także jak on się okaże dobry, a coś czuję, że tak, bo już w tej chwili, no ślicznie to wygląda i gładziutko, to ja go będę miała, miała i miała. No, ten z Max and More, ale on jest taki bardziej matujący. On robi mi czasami wręcz taką maskę i trzeba go gigantycznie dużo zużyć w porównaniu z tym, ile tego. Także ten to będę mieć i mieć i mieć. No, yy, także moim zdaniem on lekko rozjaśnia twarz, co akurat mi się teraz przyda, bo wiecie, mam taką, zrobiłam sobie mieszankę, która mi lekko ciemnieje. Jak nakładam, od razu jest śliczna, później mi ciemnieje. A nie chcę jeszcze bardziej dodawać jakichś jaśniejszych, chcę jak najszybciej ją zużyć. No, także została mi jej gdzieś tak na tydzień, pomęczę się, może ten puder będę używać, żeby było ciut jaśniej.
No. Dobra, wiecie co? E, to teraz tak, e, ja wykończę twarz, brwi i wtedy do Was wrócę i zajmiemy się tymi kosmetykami, które mam do oczu, czyli tuszem, kredką i eyelinerem. A, jeszcze jedna kwestia, zapomniałam Wam powiedzieć, bo ja mam lekko, lekko przytkany nos i dopiero teraz, jak nos tak sobie zaczęłam bardziej intensywnie e, robić, to Wam powiem tak, ten puder pachnie i to jest taki zapach nie owocowy, nie jakiś taki kremowy, to jest takie perfumowane. To jest zapach delikatnych perfum. Taki pudrowe perfumy. Nie obraziłabym się, gdybym miała taki zapach do używania na ciało jako perfumy. Bardzo ładny zapach. No, ale taki, takie perfumy kwiatowe. Delikatnie kwiatowe, ale jakie kwiaty to Wam nie powiem, bo mam lekko przytkany nos, no i nie potrafię rozpoznać. To samo mam ze smakiem. Nie, nie mam kowida, testowałam. Te, robiłam sobie teścik. Także, dobra, idę w końcu zrobić resztę twarzy i za chwilę wracam. Dobra, jestem, ale wiecie co? Przez pomyłkę tak maźnęłam tutaj niechcący i zobaczcie, ta kredka, ta z Catrice, ona jest niezastygająca. Ona się rozmazuje. I jak się rozmazuje, to znika. Także nie wiem, czy coś z tego będzie. Ale dobra, zobaczymy. <coughs> Trochę czuję się zawiedziona. Ok. No to teraz tą stronę. Nic nie używałam, tylko nałożyłam sobie bazę pod cienie i ją wzięłam beżowym cieniem. Tak sobie przygotowałam. Nic więcej na razie nie mam. Najwyżej później będziemy coś używać. Zobaczymy. Nie wiem. Ok, dobra, próbuję. To, że tu jest tak wychlapane, moje nieumiejętne, wiecie. Nieumiejętność zamykania takich rzeczy, takich kredek. O, już wypucowane i robimy. Strasznie tempo. I tak się klei się, dobra, okej, ale strasznie tempo idzie. Tak się, tak ciągnie się. Dobra, jakiś pędzelek może do roztarcia. Nie przygotowałam sobie może ten. No nie! No zobaczcie, co to się zrobiło. Okej, może palcem.
No dobra, palcem ok. Ale to jest, zobaczcie, praktycznie tego cienia nie widać, tego rozświetlacza. Tu, a tu. Tu jest trosze, troszeczkę po prostu jaśniej i tyle. To jest wszystko. I mam wrażenie, że nadal jest, no, nierówno. I boli mnie oko od tego rozcierania, wiecie, powieka. Takie badziewie. Co z tym zrobić, to ja nie mam pojęcia. No nie. Tu akurat Catrice jakoś tak yy, lepi się to dalej. Bo może będzie, ta strona będzie lepsza. Dobra, zrobię to samo tutaj z tej strony. Może ta świecąca będzie lepsza. Na razie nie używam żadnych dodatkowych cieni, ale no mam wrażenie, że no to jest brzydko. To, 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 to nic nie robi, no. Kompletnie nic. Ok, zrobiłam drugą stronę identycznie. Jako cień dla mnie to jest totalne beznadziejne. Totalnie beznadziejne. Ewentualnie może będę, ale to znowu, to jest mój sposób na zużycie, że będę używała tego jako bazy pod cienie. W ten sposób ewentualnie, a tak poza tym... Mm. Ale teraz, no normalnie powieki mnie bolą i gałki oczne od tego rozcierania. Teraz to strona z rozświetlaczem. Tutaj, to znaczy tutaj już mam pudrowy też rozświetlacz, także nie patrzcie na to, że ona tak mocno, znaczy ten rozświetlacz tak mocno tutaj świeci, bo on był prawie niewidoczny, a ja tak nie lubię. Ale teraz tak, spróbuję tutaj w kącik tak dać, tak troszeczkę i tutaj. Zobaczymy, może chociaż ta strona będzie dobra. A tu w kącik. No zobaczcie. To jest takie, hmm, nic nie błyszczy. Prawie nie widać. Coś tam tak jakby jaśniej. Mm. To jest moim zdaniem bubel. Ani to rozświetlacz, ani to porządny cień. Wiecie, ja mam doświadczenie z cieniami w kredce. Może nie jakieś, nie wiadomo jakie duże, ale mam. Więc... A to jest mm, rozczarowanie. Dobra, te, ta sama sytuacja, zrobię tak samo. I wiecie co? Coś tutaj na oko nałożę, nie wiem za bardzo co. Cokolwiek, żeby było. I nie będę ruszała. To po prostu będę używała jako bazę pod cienie i tyle.
Nie jest to totalny, znaczy nie, w założeniu tak jak powinno to być, to jest totalny bubel, bo kompletnie nic nie widać, odrobinkę rozjaśnione i tylko tyle. Ciężko się rozsmarowywuje, no gałki oczne mnie bolą i powieki, skóra powiek. Także mm-mm. <coughs> No dobra, za chwilę się zobaczymy, cokolwiek na oku zrobię, cokolwiek. Dobra, yy, tak, na oko. Tutaj jest kredka na linii wodnej Vipera, taka nudowa, yy, a na oku dosłownie z tej paletki, którą kupiłam w Disie za parę złotych, sześć, osiem, coś takiego. Użyłam tego cienia i tego cienia. Po prostu cokolwiek, żeby było. Jest nawet nierówno. Pal sześć to zniechęciłam się przez tą kredkę. Ej, tak bardzo na nią liczyłam, bo takie ładne kolory, a tutaj no trudno. Trudno, trudno. Okej, nie zawsze może być fajnie, więc teraz tak, eyeliner, eyeliner z Kruidvat. I teraz tak, tutaj kolor jest napisane zero dwadzieścia Crystal Black. To jest Glossy Eyeliner Pen. dwanaście godzin, long lasting. Czy coś tu jest jeszcze? Wegański. I nic już więcej takiego, co by nas mogło interesować, nie ma. Nie ma nawet po angielsku, tylko jest wszystko po holendersku. A, dwanaście miesięcy na zużycie. No to jedziemy. W tej chwili mam tylko jeden eyeliner takiego typu z Benefitu, ale już tak powoli mi się zaczyna wypisać. Nie, to znaczy, nie wiem, ostatnio, ale być może to było z winy cieni, jakie miałam pod spodem. Może miał problemy, ale teraz to. Glossy, to co on będzie błyszczący? No zobaczymy. Z Benefitu mam matowy, więc jak ten by był błyszczący, to wcale bym się nie obraziła. Dobra, jadę z koksem, bo to trzeba działać. Ładnie sunie. Końcóweczka taka, wiecie, markerowa. Takie lubię. Lubię takie. Nie lubię takich, wiecie, typowych włosków. Takie są fajniejsze. O ile są miękkie. Tu jest miękko, ładnie sunie. Nie jest taki typowo, aż taki, wiecie, aż czarny, czarny. To jest ciemne.
Ta czerń nie jest taka smolista. Szkoda, lubię taką smolistą, ale bardzo ładnie, precyzyjnie można tutaj, widzę, wyrysować. No, można cieniuteńką tutaj taką linię wyrysować. Dobra, wyrysuję drugo, drugie oko i zaraz wracam. Dobra, wyrysowałam i rzeczywiście on tutaj, jak popatrzycie, jest błyszczący i na oku to też widzę. To znaczy, to nie jest taki błysk, że wiecie, jakieś rozświetlacze czy coś w tym stylu, ale ma wykończenie takie lekko błyszczące. Wiem, że są osoby, które nie lubią takiego błyszczącego wykończenia, więc to akcentuję. A jeżeli chodzi o e, malowanie na oku, e, bardzo fajnie, precyzyjnie, mm, bardzo milutko. No nie jest taki super, super czarny. A poczekajcie, zaraz zobaczę tą z Benefitu. O, mam ten z Benefitu. Jedyny jaki mam, także nie mam z czym innym. I zobaczcie, to jest Benefit, jaki on jest czarny, a tutaj jest taka czerń wręcz wpadająca w taki brązik. Także widać bardzo dużą różnicę. Okej, ale jakbym miała tak, troszeczkę muszę tu dorysować, bo widzę, jest nierówno. Ale to ja lekko, lekko tylko czubeczkiem robię, bo chcę delikatnie, tylko o. Okej. Tylko troszeczkę. Już jest równo? Tak, jest równo. No, <clears throat> więc samo malowanie bardzo, bardzo fajne. Jakbym tak miała porównać do Benefitu, to jak Benefit dla mnie to jest totalna dycha. To to bym dała, na, patrząc na całość, na to, że jest jednak... Znaczy mi nie przeszkadza akurat to, że jest yy, błyszczące, ale tak kolor... Mm, mm, mocna ósemka. To bym dała mocną ósemkę, to jest taka stabilna, taka <clears throat> dyszka. Także to się cieszę, już poprawa humoru, już. Już jest lepiej po tej kredce. Dobra, no to teraz Benefit, ale muszę sobie przygotować. Hmm? Hmm? Bo już tą kiedyś miałam, tą maskarę. To jest tylko na zasadzie, bo to jest Bank Gal Bank. Ja już ją miałam w miniaturze kiedyś. I teraz co tu jest napisane? Oczywiście Benefit, sześć miesięcy na zużycie, osiem i pół grama. No to dużo. I to jest wszystko. Nie otwierałam. Zapomniałam, powinnam otworzyć. Taka szczoteczka. No dobrze, że jest silikonowa, bo ostatnio takie włochate używam. Nie mówię, że jakoś takie, wiecie, że to jest dla mnie tragedia, no ale jeżeli mam wybierać, to wolę takie. Dobra. Podejrzewam, że ona będzie na bardzo długo mi starczała.
Ja ogólnie, wiecie co, ja mocno, dużo używam y, tuszu, a jednak u mnie tusz jakoś tak, tutaj jeszcze muszę poprawić, jakoś tak y, bardzo długo mam tusze. A co tu? Coś było, wiem, coś było na zalotce. Wiem co. Testuję, jak mam czas, tutaj, o, tą paletkę. Ogólnie testuję dwie. Yy, tą paletkę i użyłam wczoraj tego. I tutaj są takie płateczki. Ale dobra, już zdejmę. O, już. No, także z tego musiało być, wczoraj nie zauważyłam, że na zalotce zostało. Ok. Tylko jedną warstwę taką cieńszą dam. I jeszcze później zrobimy, zrobię przerwę i naprawdę poszukam może czegoś do ust, bo wiecie, ja mam tutaj całą taką szufladę rzeczy, które są na przyszłe testy. I kupię i czasami leżą i leżą. W końcu trzeba się brać. Dobra. Pierwsza warstwa. Jedziemy. U. Ok. To jest pierwsza warstwa, na tym oku tylko. Dobra, to teraz tu jedna warstwa, tu dwie. Ok, tu są dwie warstwy, jedna. I już teraz pamiętam, dlaczego on mi się tak podobał poprzednio. Już teraz wiem. No, super. Super. Teraz tu dwie warstwy, dać tu trzecią. E, trochę mi się prostuje, ale to jest dlatego, że ona jest taka bardzo sucha, jak e, to było poprzednio już też. Nie, tutaj dam dwie warstwy i starczy, bo jest bardzo dużo, żeby nie sklejało. E, to jest, czekajcie, dam dwie warstwy i później przyjdę. Dobra, mam dwie warstwy, jeszcze Wam się pokażę. I teraz może tak, o, od boku, bo widzę, że tak czasami robią też dziewczyny. No i e, jeżeli chodzi o tą, ja wiedziałam, że ona będzie fajna. W tej chwili ona mi tak lekko prostuje, lekko, ponieważ jest bardzo sucha. Ale ja pamiętam poprzednio, jak miałam tą, e, tą maskarę, że ona była fajniusia. Naprawdę była mm, takie, że robiła mi super firanki. No i widać, jest rozczesanie, nie widać takiego, e, wiecie, żeby ona tak wydłużała. Ona bardziej tak zagęszcza, ale no jest w porządku, jest fajnie, podoba mi się, będę zadowolona z tego tuszu, ja o tym wiem. Ale wiecie co, jeszcze w międzyczasie znalazłam kredkę i teraz mam tu kredkę do ust. Tam jeszcze gdzieś są jakieś pomadki, ale po prostu czas goni. Oj, powinnam już wychodzić z pyniem. Tutaj jest Essence kredka, też niemiecka firma. Eee, jak to się nazywa?
trzysta dwa. Oj, nie przeczytam tego słowa, także w opisie, jeżeli coś. Yy, I próbuję słoiczek. dwadzieścia cztery miesiące, zero przecinek siedemdziesiąt osiem grama. I twarda. Ale no, do dzisiejszego makijażu będzie bardzo fajnie pasować. Ale jest twarda. <laughs> Ona ma taki kolor. Czekajcie, może trzeba bardziej rozpisać. Że na moich ustach prawie nie będzie widać. Okej, wypełniłam całe usta nią. Ja jeszcze na to dam błyszczyk. Po prostu nie mam odpowiedniej pomadki, która by mogła być do takiej konturówki. Ale y, jako sama taka, ta, podoba mi się. Jest dosyć twarda, jeżeli chodzi o używanie. No nawet następny S M S. Y, jeżeli chodzi o używanie, dosyć twarda. Nie bardzo twarda, ale dosyć. Ale no, podoba mi się na ustach ten kolorek. Taki do takich makijaży, wiecie, y, gdzie chcę tylko wow, troszeczkę, żeby było, to jest ok. A i jest, bo już patrzyłam, lekko zastygająca. Nie w pełni, ale jest zastygająca. No musiałabym, czekajcie, teraz mocno. No jak mocno potrę, no to schodzi. Jeszcze coś tam widać, ale schodzi. Jest lekko zastygająca. Także fajna, w porządku. Ok, no to w tym sposobem wyszło na to, że użyłam, przetestowaliśmy dzisiaj wspólnie pięć produktów. I jedziemy tak. Puder bardzo mi się podoba, fajniutki jest. Yy, tu kredka dla mnie. Mm-mm. Będę ją używała jako bazę pod cienie, ale no jako sam cień to nie. Wiecie co, ja muszę nałożyć jakiś błyszczyk. Mam tutaj taki błyszczyk z Bell. No i jeszcze z serii tej takiej k-popowej. O. I od razu lepiej. Mhm. Teraz fajnie. Potem co? Eyeliner. Eyeliner bardzo mi się podoba. Biorąc pod uwagę, że to jest jeszcze tanioszka, fajnie, naprawdę fajnie. Chociaż wiadomo, z Benefitem, tak jak tutaj Wam pokazywałam, on, Benefit jest naprawdę kruczoczarny. Tutaj to jest taki, taka czerń idąca w brąz w porównaniu z Benefitem. Chociaż tutaj nie widać tego, że to jest wchodzące w brąz, widać czerń. Także tutaj to też w porządku. E, tu tusz też mi się podoba. Kredka, jedyny minus jaki ma dla mnie, to jest lekko twarda. Poza tym bardzo mi się podoba, i ale w tej chwili nie mam pomadki takiej, która by do, do niej pasowała. Być może kiedyś kupowałam jedną.
Wydaje mi się, że kupowałam jakiś jasny brąz z Rimmela. Muszę tam się zagłębić i poszukać. Może jest, może jest. Więc przy jakichś innych testach zbiorczych znowu. Także na pięć y, kosmetyków jest tylko jeden, z którego nie jestem zadowolona. Z tego. Reszta jest w porządku. Zwłaszcza wiecie co, jakby... Nie. To, to bardzo. Nie, no właściwie z tych trzech rzeczy bardzo jestem zadowolona. Puder, eyeliner, tusz, yy, kredka ok, na zasadzie ok, a tu oko mnie, dosłownie oczy mnie bolą, powieki mnie bolą, także nie, no nie, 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 nie. Yy, ale spróbuję używać jej jako bazy, jakoś coś wymyślę, jakoś będę zużywała. Spróbuję, no spróbuję. Ale najpierw mam inne rzeczy do yy, wykańczania jako bazy, czy po prostu bazę mam, także, także serdecznie dziękuję Wam za oglądanie filmiku i oglądaliście do końca i bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. <laughs> Pa, pa!